Dzień dobry, drogie ciaszki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś zrobimy jeden z najlepszych utworów polskich. Wiem, że często mówiłem, że coś jest najlepsze, ale to jest absolutny top polskiej muzyki. Uwielbiam, w mojej ocenie to jest po prostu jeden z najgenialniejszych polskich utworów, a mianowicie chodzi o utwór zespołu Republika pod tytułem Mamona. Do utworu potrzebujemy akordziki E małe, G duże, A duże, H duże, C duże i D duże. Bicie, jakiego będziemy używać, będzie to połówka bicia, czyli dwa razy na dół, raz do góry. Utwór dzielimy sobie na dwie części. Zwrotka i refren są na tych samych akordach i motyw taki przedrefrenowy. I zwrotka, refren gramy na akordzikach E, G, A duże i H. Czyli zwroteczki i refren, jak powiedziałem, wszystko jest na tych samych akordzikach. A ten motyw przedrefrenowy gramy sobie na połóweczce bicia E, D, C i D, E, D i dwa razy C. Napisałem dziś piosenkę, już jest nieźle, już jest pięknie, ale chcę, by było to wyłącznie dla mamony. Ani słowa o miłości, o podłości, polityce i o niczym innym nic, bez znaczeń dodatkowych. Najpierw ty, długo, długo nic, tylko ty, dla ciebie piszę, tylko ty, po tobie nie ma nic. Dziś piszę dla mamony, ta piosenka jest pisana dla pieniędzy, ta piosenka jest śpiewana dla pieniędzy, ta piosenka jest nagrana dla pieniędzy, ta piosenka jest wydana dla pieniędzy. Drogie ciaszki, i to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Fenomenalny utwór, w ogóle twórczość Grześka Ciechowskiego jest po prostu genialna. Jeśli ktoś nie zna, to po prostu polecam każdemu lecieć sobie od razu posłuchać Mistrzostwo Wszechświata. A tak przy okazji, jeśli jesteśmy w temacie pieniędzy, money, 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 to zachęcam Was do odwiedzenia nas na naszym Patronite. Tam mamy dla Was przygotowane różne fajne, nadprogramowe rzeczy, więc możecie za parę groszy zgarnąć fajne rzeczy. I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Na razie, trzymajcie matki.